Siema. W kolejnym odcinku zagrajmy w Medal of Honor Allied Assault. No i zaczynamy.
Look alive, pal. We're coming up on the outskirts of the airfield.
Dobra. Jedziemy ich. Nie damy się. Nie damy się, nie damy się. Polacy nie dają się. Gin, frajerze. Oj, przejedziemy go. Buu. Biedak.
Hang on, we're taking a detour.
Ale bym sobie wziął tą bazukę. Coś jeszcze? Tamci. No, jedź, jedź prosto, człowieku. O, zza muru wyskakiwają. Ja mój J J. Narobimy dziur, żeby było fajnie.
That sign points to the airfield.
A kto mnie strzela? Ten debil. Dobra, to jeszcze, co? Co chce jeszcze dostać? Po mordzie. O, nic już? O, dobra, mamy już następną chyba. Nie, nie mam następnej. Tylko na razie mamy tak. Dobra, następny poziom.
Get ready, we're almost there.
Dobra, a za nami jakieś tam cioty siedzą sobie.
We also want to get
La la la, pa pa pa.
and don't let any of those.
Pa, już nam nie będziecie przeszkadzać. A. No, na razie ich załatwiłem. Nieźle, nie? Prawo do obrażenia ma tylko ten koleś, który strefie. Yeah.
Look out, here come the guards.
E, debilu. O! Kto taki mądry?
That got their attention.
Dobra, idziemy. Kościół, nie jest tak krzywo. Dobra, niszczymy, niszczymy. Skąd ja dostaję? Od nich?
Don't let that Stuka get away.
Lecisz.
It's coming in after us.
Ha, jaki zez.
It's coming back for its sniping rifle. Bring it down.
Yeah, dead. Yeah. Wygrałem! Jestem hardcore.
O, już koniec misji, tak? Tak?
Let's get out of here. I'll reinforcements away. Go through that bunker to the lighthouse.
Ryj ci się świeci, kolego.
I'll meet up with you there.
Dobra. Następna misja. Znaczy część tej misji. Dobra. O, sto. sto złotych już mam. O, siema, psuję wam zabawę, to dobrze. Dziady jedne. Nie, zbieram na tą. O, ona jest dobra. What? Nie mam już. Przynajmniej to mam. Spadaj, gościu. Dobra, tego nie możemy. Niestety. Sorry, że się tak nie odzywam, ale no. Gościu kupę robi. <laughs> O, rzucę mu granatka na powitanie. Tole poleciał! Jumpa na super. Jesteś kaskaderem, człowieku. O, lornetka się przyda, weźmiemy sobie. Naboje, nabojami też nie pogardzę. A mam już jakiś ten nabój? Uuu, sześćdziesiąt cztery. A sobie zmienię na ten, bo to jest dla mnie najlepsze. O, który chcę dostać? Ten? Dobra, mam go. Mam zakładnika.
Dobra. Tutaj któż to? O! Reaktor. Tak myślę. Siema, meny. Jadę w świat. Juhau. Dobra, teraz gdzie jest otworek? A tu jest otworek. Dobra. Który we mnie strzela, co? Gincie. Dziady jedne. Ukryć się trzeba. Masz zeza, człowieku. Tyle ci powiem. Tutaj moja siostra, jak coś jest. Który, co? Który to? Te? Jakby coś, to, to siostra nie mówi tego do mnie, tylko do psa. Będzie z nim na dwór. No ale to już chyba mogę zejść. Tylko, tylko zobaczę, czy oni nie zostawili jakichś, jakichś, jakichś apteczek. O! Któż to? Stasiek! Dawno cię nie widziałem. Od drugiej misji. No, Stasiu. O, życie akurat zostało. O wy! Zaraz wam tak dowalę, że się nie... że nie wstaniecie. Dobra. No chodźcie tu! Chodźcie, dziady! No już. Proste. Jezu! Ty taki mądry, tak? Dobra, żyćka. Chyba, wstaniemy. No, jedź, kapitanie. Nikt już nie został? O, szkoda. Chętnie bym ich sobie powybijał. Na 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 na. Idziemy sobie przez łąkę, la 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 la. Super, tutaj jest mój stary, la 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 la. A to właśnie strzelają do mnie moi starzy. Tutaj mamy moją starą, a tam mamy starego. Dobra. No, ale oni mają zeza, jak widać. I nie strzelają we mnie, bo nie potrafią namierzyć przeciwnika.
No jak widzimy, mają zeza. Na gołe oko. No wchodź. O co chodzi? Czemu wejść nie mogę? E, kit z tym tam. Ten tutaj siedzi. Nie ma, nie ma poskarżyć się mamie. Nie, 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 proszę pana. Spoko, kiepska kryjówka, człowieku. No. Już się bałem, że jej nie, że jej nie wezmę. Teraz zmienimy sobie na Half Five'a. I jedziemy. Ale niestety czas mi się kończy, więc do zobaczenia później.